Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku po raz pierwszy będziemy uzupełniać albumy z Ekstraklasy z obecnego sezonu dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć. Jak co roku podzieliłem sobie e, tą kolekcję na dwa albumy. W jednym będą karty bazowe, w drugim karty specjalne. I jeżeli chodzi o bazóweczki, to e, już dokonałem e, sortowania, powkładałem bazówki. Sprawdzimy sobie, ile kart na ten moment brakuje mi do kompletu. Także pierwsza drużyna to oczywiście Lech. Tutaj brakuje dwójeczka, czyli jedna karta z Lecha, po dwanaście kart z każdej drużyny. Z Rakowa brakuje bramkarz, czyli to jest druga bazóweczka brakująca. Tutaj mamy wszystko. Z Jagiellonii też jedna karta brakuje, czyli to jest trzeci brak. Następnie Pogoń, tu jest komplet. Z Legii jedna brakuje, czyli to jest czwarta karta brakująca. Cracovia jest kompletna. Motor też kompletny. Katowice całe. Górnik kompletny. Piast również cały. Korona kompletna. Radomiak. Tutaj brakuje jedna karta, czyli to jest piąty brak. Widzew jest komplecik. Lechia mamy komplet. Zagłębie. Tutaj jedna brakuje, czyli to jest szósta brakująca karta. Arka komplecik. Termalica również komplet i Wisła Płock kompletna, czyli brakuje sześć kart do kompletu kart bazowych. Nie ma dużo, coś jeszcze będę otwierał na pewno. Także jeżeli chodzi o bazóweczki, to jesteśmy już bardzo blisko kompletu. A teraz przechodzimy do albumu z kartami specjalnymi. No i tutaj zaczniemy z kartami Clubhouse. Taka kupeczka do włożenia, więc zaczynamy. Lech. Mamy trenera, coacha. Po sześć kart będzie z każdej drużyny.
Logo, czyli najpierw jest trener, później jest logo, a później kapitan. No i trzy karty, które utworzą formację. Tutaj brakuje dwóch kart z Lecha, są tylko napastnicy, także cztery karty z Lecha w albumie. Następnie mamy Raków i tutaj jest trener, logo i kapitan. Natomiast jeżeli chodzi o formację z Rakowa, to mamy dwie karty i jest to formacja obronna i formacja napastników. Także tu jedna karta brakuje do kompletu z Rakowa. Następnie Jagiellonia. Mamy trenera, mamy logo i mamy kapitana, czyli na razie pierwsze trzy drużyny trenerów kartę logo i kapitanów mają w komplecie. Następnie mamy formację obrona, pomoc i napad. Czyli tu jest pierwsza drużyna kompletna już. Jagiellonia jest cała, wszystkie sześć kart. Następnie mamy Pogoń, trener, logo i kapitan. Ta sama sytuacja też jest wszystko tutaj z tej pierwszej trójki. Legia. Mamy trenera i mamy formację napastników, więc tylko dwie karty z Legii. Cracovia. Mamy logo i mamy kapitana. A z formacji jest pomoc i są napastnicy. Motor. Trener, logo i kapitan. A z formacji mamy jest formacja obronna i tu będzie formacja pomocników, czyli brakuje napad. Następnie G K S i z G K S-u Trener, logo, kapitan i po drugiej stronie formacja. Obrońcy z bramkarzem oczywiście, pomocnicy i napastnicy, czyli to jest drugi kompletny zespół. Jagiellonia i Katowice już są zebrane. Następnie Górnik. Z Górnika mamy trenera, logo, kapitan. Z formacji mamy formację obronną i formację napastników, więc brakuje jedna karta do kompletu. Lecimy dalej. Mamy Piasta. Trener i tutaj formacja obronna, formacja napastnik-, pomocników i formacja napastników, czyli brakuje logo i brakuje kapitana. Korona. Mamy kapitana. Z formacji jest pomoc i są napastnicy. Teraz mamy Radomiaka. Trener, kapitan i napastnicy. Kolejny zespół to Widzew. Logo i kapitan, czyli Legia i Widzew tylko po dwie karty na ten moment. Teraz mamy Lechię. Z Lechii jest trener, jest logo i mamy formację obronną. Zagłębie jest trener, jest logo, formacja obronna, pomocników i tyle. Arka. Z Arki mamy trenera, mamy logo, mamy kapitana Formacja obronna i formacja napastników, czyli jedna karta brakuje do kompletu. Termalica. Z Termaliki jest trener, jest kapitan, formacja obronna i formacja z napastnikami. No i ostatni zespół, czyli liderujący obecnie zespół Wisły Płock. Trener, logo, formacja obronna i formacja pomocników. Także dość fajnie już to wygląda. Dużo kart jest. Będziemy dalej polować na pozostałe braki. Co dalej? Moi kochani, lecimy z kartami True Patriots. I tutaj z jedynką jest Mrozek. Ile ich wszystkich jest? osiemnaście. Czyli Mrozek z jedynką. Z czwórką mamy Koutrisa. Z piątką Wszołek. Z siódemką Wójcik. Z dziewiątką Olkowski. Czyli piątka tutaj jest. Na kolejnej stronie mamy z jedenastką Błanika, z trzynastką Pawłowski i z szesnastką Marcjanik. Czyli trzy i pięć to mamy osiem, czyli połowy jeszcze niestety nie ma. Przewracamy i karty Architect of Play. Z jedyneczką Kozubal, Repka z dwójką, z piątką jest Morishita, to jest szóstka. Tak, z szóstką jest Majgard, z dziesiątką jest Chrapek, z trzynastką Alvarez, z czternastką Kapicz i z szesnastką Gaprindaszwili. Czyli tu mamy też osiem kart. Połowy jeszcze nie ma.
Lecimy z kartami Next Gen. No i tu jest z dwójką Wojtuszek, z trójeczką Pietuszewski, z czwórką Przyborek, z szóstką Perkowicz, z siódemką Diaje, z dziesiątką Drapiński, z jedenastką Strzeboński, z czternastką Wajrauch, z szesnastką Prelenkiewicz i ostatnia karta siedemnastka Igor Strzałek. Czyli tu mamy ile? pięć i pięć, dziesięć. Czyli tu jesteśmy już tym razem za połową. Następnie Giants of League. dwadzieścia siedem takich kart. Fran Tudor z dwójką, z trójką Jesus Imaz, z piątką ponownie Fran Tudor, z siódemką Mikael Ishak, z dziewiątką Jesus Imaz, z dziesiątką Kamil Grosicki, z jedenastką Morishita, z dwunastką Hasic, trzynastka Grosicki, czyli to są trzy karty z każdym zawodnikiem. Piętnastka Hasic, osiemnastka Hasic, czyli to jest zawodnik, który ma wszystkie trzy karty. Na kolejnej stronie mamy Bartosza Nowaka, Kapemba, to jest dwudziestka. Tu mamy dwadzieścia trzy Kapemba, dwadzieścia cztery Fornalczyk i Kapemba numer trzy, czyli Kapemba i Hasic są w komplecie po trzy karty. Zostają nam karty National Treasure i puzelki. Z jedyneczką Joel Pereira, Dwójka Benson, trójka Thordarson, czwórka Palma. Następnie piątka Arsenicz, szóstka Svarnas, dziewiątka A Z Jackson, czyli tu brakują dwie karty. Następnie jedenastka Kojoczaru, trzynastka Ulvestad, szesnastka Stojanowicz, siedemnastka Vinagre, dziewiętnastka Ravas, dwadzieścia jeden Hasic, dwadzieścia trzy Ndiaye, dwadzieścia cztery Van Heuven, dwadzieścia sześć Galan, dwadzieścia siedem Junggoch, dwadzieścia dziewięć Ishmael, trzydzieści Twunasi, trzydzieści jeden Boisgard, trzydzieści dwa Soteriu, trzydzieści cztery Golubikas, czterdzieści Selahi, czterdzieści jeden Jaunzems, czterdzieści trzy Mena, czterdzieści cztery Zelisko, czterdzieści sześć Kosidis, czterdzieści siedem Zator, czterdzieści osiem Gaprindaszwili, pięćdziesiąt Fassbender i pięćdziesiąt jeden Jimenez. Czyli też dość dużo ich jest, ale jeszcze dużo brakuje. No i zostaje na koniec nam kodzik, dwójeczka i dziewiąteczka. Puzelki zostały. Na razie tylko dwa trafione. Także moi kochani, będziemy oczywiście jeszcze otwierać dużo. Miejmy nadzieję, że Uda się dość szybko to ogarnąć. Także dajcie znać, co myślicie odnośnie zebranych kart z Ekstraklasy. Z mojej strony to tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć.